Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Xizer i w kolejnym odcinku z frakcji do frakcji, moi drodzy, a dzisiaj rozpoczynamy, kurczę, frakcję Wu Lin, Wu Jin, czy jak to tam się wypowiada, nie mam zielonego pojęcia, moi drodzy, ale pierwszy na celowniku jest Tiandi. Tak, czyli jedna z trzech postaci, którą tylko w sumie tak właściwie, jak widzicie, te odgłosy, nie wiem, co to widzicie, na Prima Aprilis dodali, nie wiem, co się odpieprza ogólnie, ale nie wnikam. Jedna z trzech postaci, którymi tylko grałem sobie tutaj po frakcji Wu Lin, Wu Jin. No i co? Jeżeli chodzi o mojego Tiandiego, okej, te odgłosy są bardzo denerwujące, powiem wam szczerze. No ale jak widzicie, mamy trzy na niego addony rzeczywiście zrobione. No jest on tam może niedociągnięty jakoś niesamowicie, pewnie nie mam to takiego designu, jakiego bym chciał, na przykład klaty pewnie, którą ma o wiele pewnie lepsze jakieś inne tam klaty, chociaż tam według mnie wygląda całkiem nieźle, moi drodzy. Ja wybaczcie, że w szlafroczku ogólnie dlatego, że no, przed drugimi zmianami akurat ja staram się wstać szybko i nagrać jakikolwiek odcinek, żebyście mieli na kanale, żeby było cokolwiek do oglądania, moi drodzy. Także Tiandi, no postać, kurczę, weteran. Także, no, powiem wam tak, zobaczymy, jak pójdzie klasycznie. Zagramy sobie oczywiście, moi mili, pojedynek i Dominiona, jak zawsze, także no co, bez zbędnego gadania wejdźmy do gierki. Tiandi ogólnie jest postacią śmieszną, no a ogólnie ja ją grałem mega dawno temu, ponieważ pamiętam, że tylko jak wyszły te postacie, o, myślałem, że już na bota już się załamałem chwilę. Jak wyszły te postacie, to kupiłem sobie po prostu DLC ten, nie pamiętam, jak to się nazywało, Marching Fire, coś takiego, kurczę, not sure for that. Gram na Shugokiego, no to już przegraliśmy ten pojedynek chyba raczej, tak mi się wydaje, szczerze mówiąc. Ale zobaczymy. Ogólnie, no mówię, jakoś tak Tiandi mi się najlepiej grało z tych wszystkich, co to jest? A, bo to jest, no dobra, Prima Aprilisowe, ja. Także Tiandi dużo grałem kiedyś, on dostał dużo zmian też, więc nie ogarniam trochę tych zmian. No jest to taki bardzo unikowy taki champion, nie? On niby jest jako łatwy, tak szczerze, ale czy ja wiem, czy aż taki łatwy jest ten Tiandi? Tak w użyciu, szczerze wam powiem, no nie do końca bym tego przekonany był. No ale dobra, gramy na Shugoka, dlatego raczej będzie dość ciężko, mi się wydaje. No ale zobaczmy, co nam się uda zrobić. O, jeszcze Messenger, kurczę, wybaczcie, tak blisko tego. Dobra, koleżko. No dobra, to co? Okej, tak zaczynamy tą grę. Okej. Dobra, tak musimy robić uniki przed nim, no bo to... No jak widzicie, Tiandi to ma tutaj takie śmieszne ataki, takie właśnie... Dobra, tak go zmylmy może. Pyś. Pyś.
Oj, dobra. Oj, to zaboli, moi drodzy. O kurczę. Dobra, udało się jakimś cudem. Ogólnie Tiandi to tutaj, moi drodzy, bardzo dużo uników. Możemy też anulować sobie ten prawy właśnie z dasha, kurczę. Mamy takie duże ataki, szybkie swift ataki, takie kurczę, także to, mówię, nie każdy musi ogarniać Tiandiego. Ja nie twierdzę, że jestem mistrzem tej postaci, ale naprawdę jest dość denerwujący na duelach właśnie, jeżeli chodzi o to. Dobra, kolego, widzę, że tutaj honorable, kurde. Honorable, honorable. Może kopa zrobimy mu. Okej, ja nie wiem, jak się, moi drodzy, właśnie po tym kopie. Okej, tego się. A, bo ja mam też atak. A nie. Okej, ja miałem kiedyś taki atak, moi drodzy, jeszcze kiedyś miał Tiandi. O tak, a teraz dasha trzeba do przodu zrobić. O, kolego, nie masz staminy troszkę. Okej. Czyli teraz trzeba. O, nie, trzeba zrobić dasha do przodu, żeby. A, okej, tak, to zmienili troszeczkę. No, kolega się wystaminował. Okej, to zaboli lekko. No dobra, powiem tak, wybaczcie, trochę się skupiam tutaj, powiedzmy, ale ja nie wiem właśnie, jak po tym kopie, moi drodzy, zrobić ten atak mieczem, bo ogólnie jak kopnie się wroga, to jest niby 100% na to, że ty uderzysz tym mieczem z góry. No tylko nie wiem, taka animacja śmieszna jest jakby, ale ja nie wiem, jak to się robi ogólnie rzecz biorąc. Dobra, kolego. Może light atakiem? No nie. Na pewno nie light. No nie wiem, jak to się robi, naprawdę. Nie, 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 kolego, nie jestem. Okej. Oj, to sięgnie mnie, no. I heavy może z góry? Może nie tym razem. Oj, heavy armory to są, kurde, tego Shugora to. Nie. No. Oj, to zaboli, kolego. Oj, główka, headbutt. A tak ładnie tutaj go zrobiliśmy. No było blisko, było blisko, nie ma co. Kurde, bęben, nie ma co, ale nie idzie tak źle ogólnie. Myślałem, że będzie o wiele gorzej. Może light attack to jest to właśnie te kurde, ten właśnie atak mieczem, jak ono leży na glebie podczas kopa. Może to jest to, moi drodzy. Dobra, dobra, no chodź, chodź, zapraszam. Co, pod ledge'a gramy? O. No. O kurde, to jakiś śmieszny odgłos był. Może light? Nie light. Nie wiem, moi drodzy, jak to się robi, naprawdę. Może jeszcze został nam ten ogólnie. Nie. A, obszarowy atak, ale no nie sprawdzę teraz chyba tego, nie.
Okej, to sobie anulowaliśmy. No ty chamie, no chciałem sprawdzić, weź bądź moim testerem. O to kolego. O, to umieram ja. Kurde, comeback kolega robi comeback, bo ja troluję, bo chcę sprawdzić, jak to zrobić naprawdę. Ale dobra, wysrane, chyba po prostu mamy to gdzieś, co? I go dymamy. Dałem mu dwie rundy tutaj. Tak głupio troszeczkę, nie powiem. Muszę to tutaj wziąć chyba. Dobra, no. Jeśli to wiecie, to że porażka będzie, to nic się nie stanie, wiadomo jak jest, no. No dawaj. To był średni pomysł z mojej strony. Kolego, bo tu lecz blisko jest. Oj. No. I'm good, thanks. Oj. Oj. Dobra. Oho, tylko mnie nie zleczuj, kolego. O, nie, nie sprawdzę tego, on już zbyt wielkie uniki robi. Dobra. I już. O. I heavy. To taki. To taki, o. No, man.
Victory!
No dobra. Wyszło, no widzicie, no już nie trollowałem z tym, to... No ale kurde, no nie wiem, jak to się robi. Może zobaczymy na Dominiona, może nam się uda, ale dobra gierka ogólnie, jednak wygraliśmy. Z dwoma strollowanymi troszkę tutaj jednak rundami, bo byłem ciekawy i no sam nie pamiętał, jak to się robi za cholerę, bo jest to nowy atak ogólnie właśnie tego Tiandiego. Właśnie to, że jak użyjemy sobie tego kopa, to on właśnie wtedy ma taki atak, że po prostu z tym mieczem uderza w dół jakby i tak fajnie doskakuje do kogoś, także no I don't know, man. Ale dobra, grałem, moi drodzy, teraz rozgrywkę drużynową i oczywiście Dominion. Także zobaczymy, nie wiem, co to za odgłosy są ogólnie, kiedyś były takie króliki w tym For Honorze rok temu na Prima Aprilis, ale no teraz są jakieś ua, a, u, a, u. Nie mam pojęcia, co to za odgłosy, moi mili, naprawdę, nie wnikam. No jeszcze lobby wywaliło, hell nah, man, hell nah. Oj, także moi mili, co wam mogę też powiedzieć, oczywiście, jak ktoś jest zainteresowany, zawsze teraz o godzinie 23 na Twitchu, link macie w opisie, jest strumyk, ja sobie zawsze wracam z roboty i sobie odpalam z chłopakami, gramy sobie tam w repo, potem, no zależy co czasami, jak tam mood jest, dzisiaj nie wiem, dzisiaj pewnie też będzie repo jakieś może, kurczę. Także zainteresowanych zapraszam, zapraszam oczywiście, moi mili. No i dobra, mamy to w końcu.
Gdzie ta muza? Gdzie ta muza? Ej, ej, ej. No powiem wam, że chęci są znikome. To, no, drugich zmian to ja nie cierpię akurat, ale to każdy z was chyba wie. Ale co zrobisz? No jest takie życie, nie? Życie jest nowelą. Kurczę bęben. No, ale chyba ładna pogoda się szykuje, bo naprawdę całkiem ładnie jest za oknem z tego, co ja tam widzę. Chociaż roletę mam zasłonięte, ale widzę, że jednak słońce nawet daje. Także chyba spoko, chyba spoko. Nadawać tą grę przetwarzania. No, dziękuję. O, mam tutaj kuźnię, kurczę, Ashfield. No dobra. Ja raczej żadnego drugiego seta pod niego nie mam takiego niesamowitego. Mam Blackstone jedynie zrobionego seta, ale wolę chyba sobie tym swoim raczej zagrać, tak szczerze. Mamy tutaj, kurczę, że wolniej tracimy kondycję, raczej to jest najlepsze. No, raczej mam takie najlepsze perki chyba. Dobra, weźmy sobie tego, Ticketa. Muzyka śmieszna. To jest Shinobi? Bo ładnie, bo Shinobi ma takiego mitycznego skina tego jakby. Ja to, Boże, Shinobi Orochi, wybaczcie. Hej! A, kurde, znowu się pomyliłem, Shinobi Orochi. Co ja mam z banią, moi drodzy? Okej, ogólnie mam wysokie prestiże raczej, bo ten ocelot to tą maskę to się dostaje od 7 poziomów zwyż reputacji, więc jo, i tak samo ta afera. Okej, mają Centka, Orochiego, Highlandera i Apollyon, no, Wormami. No ja, 14 repka nasz ten. No dobrze, dobrze. Mam największą reputację z całej gry, całkiem interesujące, powiem wam szczerze. Nie powiem, nie powiem, całkiem nieźle. Ten Orochi taki ładny nawet, taka peleryna, kurde, nie wiem, co to jest za skin, nie widziałem go nigdy chyba, ale naprawdę sympatycznie wygląda. No dobrze, no zobaczymy, jak to wyjdzie, moi drodzy. Jestem ciekaw. Oj, wybaczcie za moje lekkie ziewanko. Kurczę. No dobra. Ja, no tak ogólnie wydaje mi się, że tak, nie wiem, sceptycznie myślę, ale że przegramy raczej. Dlatego, że ta Apollyon Wormami, AK, jednak ona jest pod dominację do mega mocnym czempionem. Więc jak farmi sobie talent, to będzie raczej ciężko. A teraz tylko główki są, kurczę, nie ma już tych minionków, tylko są główki tych królików, okej. Czyli tak jakby wciąż króliki, ale nie do końca jednak, no dobra. A nie, są, patrzcie, pieprzone, okej. Czyli króliki po prostu ciągle są w tej grze. Bo tak jak było 2 lata temu chyba, jak było się takim malutkim, się małym czempionem biłeś, kurde. Dosłownie, że był mały, każda postać była mała i tak kurde, to było zajebiste, moi drodzy. Jest na odcinek chyba nawet o tym na kanale chyba. Oho. No dawaj.
Ej. Dasha robiłem. Co to? O, jest spoceniec, moi drodzy, exe, no to niedobrze. No niedobrze, moi drodzy. Ja to anulowałem, dobra. Moi drodzy, wiecie, co ja sądzę na ten temat, nie? To będzie luz milion procent, zobaczycie. Na, na, na. No cóż, znacie moje zdanie na temat deflektowania lightów. No i mojego zdania nie zmienię. Za każdym razem będzie ono takie same, czyli po prostu team z pocuchów się trafił niesamowity. No cóż, no widzicie, niektórzy enjoyują tę grę, a niektórzy się pocą jak same, no nie powiem kto, żeby nie było, bo tutaj wiadomo, jak jest. No to cóż, oto szybka gierka i do domu, co? What the fuck is going on? Czy oni tak kurde umierają śmiesznie te króliki? Chyba jo. No widocznie tak, dobra, spuszujmy to w cholerę. Pierdziela, kurde, gnoje. O, jeszcze ten przyszedł, siema. No dawaj. Oho, kolejny wariacik, jo. Ty jesteś normalna, czy nie do końca? Okej, widzę, że mnie spamujesz jak sam skurwisin. Rozumiem. What the... Okej, to... Kompilacja śmierci chyba, moi drodzy, w tej dominacji będzie, coś czuję w takim razie. No ale zdarza się najwidoczniej, no cóż. Ocelot prawie tutaj wysolował tego Orochiego, no ale cóż. Ale cóż, widzicie, każdy nasz team jest po prostu martwy all the time, no. Czyli moje tutaj predykcje tym razem akurat, no, były prawidłowe chyba, także cóż. Tym razem moje predykcje były prawidłowe, no ale walczymy, no co, no póki coś to walczymy. Ale no tak jak rzeczywiście mówiłem, no raczej to GG widziałem po tym Highlanderze, że to raczej nie będzie ciekawa gra. No i rzeczywiście nie była. Nie jest, przepraszam bardzo. Mogę zrobić takie coś, moi drodzy. O, tego nie przewraca właśnie, co ja robię. Dobra, weź w sumie... Tu Highlander przyszedł, a no a też coś jest. Ale dobra, spróbujmy się zmierzyć, może się uda. Zależy czy Wormami, czy Orochi może w sumie. Tutaj Wormami. Oj, hej, koleżanko. No dawaj. A, nie, nie, nie. No teraz gardę to wiem, już się przyzwyczaiłem, co robić. Okej. Nie ma staminy, kolega. <laughs> O Jezus Maria, powiem wam, naprawdę jakby... O shit, man. Nie, nie będę komentował. Ale cudowna jest ta dominacja, podoba mi się, podoba mi się, podoba mi się. Tak samo jak moim teammateom. Chyba aż tak bardzo w Anucha to jeszcze przez żaden odcinek nie dostaliśmy, że aż tak dosłownie. Ale chyba, no cóż, no zdarza się. Ja tutaj powiem wam, że zawsze się dziwię, że to mnie trochę trafia, tak szczerze. Ten jej atak heavy, unblockable, skoro też robię tego dasha, no, unik bardziej taki, kurde. Ale well. Dobra, idę im pomóc, ginąć raczej bezproblemowo, o.
Oho. No więcej, więcej. O. Okej. Ja tu walczę do końca samego. O, Lighta se sparuję, bo jestem Swordem, najgorszym na świecie.
Your team is breaking.
Oj, moi drodzy, mam nadzieję, że kolega będzie miał smaczny obiad bardzo dzisiaj, naprawdę przysięgam, nie? For real, for real. Ale co zrobisz, no kurczę, no. No co zrobisz, moi drodzy, co zrobić, no. Tutaj trafił się z posuszki, kurczę. No i niestety, no. Niestety, niestety, no. Jest jak jest. Tutaj Orochi sobie poradził elegancko. No gierka tragiczna, niestety, jak już widzicie zresztą, jaki jest rezultat tutaj tego. A dobra, ona... Dobra, brawo, brawo. Comeback. A nie, nawet nie comeback, tutaj już oni mają tyle punktów, że... Ale mnie zrezuje, dzięki, dzięki. Dziękuję, dziękuję.
I give you as I require.
Dobra, tutaj i tak się nic nie uda zrobić, nie? Jakby. Nice, brawo. A może się uda, kurde, jak to odpuszuje, to jest szansa.
You captured Zone C.
Jest szansa, jest szansa, moi drodzy, jeszcze. Tylko fajnie, jak moja postać postanowiła skoczyć może z łaski swojej.
Your team rally.
Dobra, nara, kolego, dostałeś ganka na Shiwanie tak zwanego. No dobra. Ja bym się poszedł wyregenerować na C. Może comeback, może comeback, ale nie no, patrzcie to, ja tutaj nie, ja tu jestem tragiczny w tym meczu, naprawdę. Nie zrobiłem nic ogólnie, tylko odpuszowałem jednego lane'a. Tak poza tym to niezbyt, niezbyt, cokolwiek tutaj zaprezentowałem. Wyregeneruję sobie trochę HP. Oni nie mają ani jednego lane'a, także fajnie w sumie, nie? Nie dostają w ogóle punktów, pójdę im pomóc już. Najwyższa pora. Okej, to się robi... Wiem już jak się robi, to też niesamowite. Okej, pany flask, no dobra, no co. Spoko, no zabić nas nie... A nie, przecież jak oni to przejmą, to... A nie, nie dostaną punktów, bo to jest ich strefa wciąż. No dobrze, dobrze. To resecik taki szybki. Ocelot jeszcze walczy zresztą tutaj, także proszę bardzo. Wali ich na suczkę. O, tylko on już niestety nie zostanie zrezowany, także unlucky trochę.
Your team is breaking.
No tutaj troszkę unlucky. No ale idziemy się bić jak mężni. O kurwa, no dobra, well. I tak oni nas wypierdzielą w koko tak szybko, że się zesramy tylko, co najwyżej, kolego, także... What can I say? O, nara. O, właśnie o tym mówię, o tym mówiłem na początku, właśnie. Ja no, o tym mówiłem na samym początku, moi drodzy. Warmami jednak na Dominionie, jeżeli chodzi o to, to jest raczej taka mocna postać, żeby oddzielić jakby postacie. Naprawdę podczas teamfightów to jest po prostu zmora najgorsza, nie?
No powiem tak, no takiego gównianego Dominiona jeszcze w tej serii chyba nie mieliśmy, no ale cóż wam mogę powiedzieć, no, jak deflektujecie light ataki, jesteście parówami najgorszymi, tak jak ten Highlander niestety, i z posłuchami takimi, że macie wieliczkę stworzoną w własnej chacie po prostu. No tyle mogę dopowiedzieć i taka raczej jest prawda według mnie i nigdy zdania swojego nie zmienię. Także moi drodzy, dziękuję za oglądanie tego materiału. Tak się to prezentowało tutaj Tiandi. No Dominion był tragiczny, to tutaj ten pojedynek był całkiem stabilny. Także no, kolejna będzie Nuxia, którą grałem dwa razy może w życiu, także będzie śmiesznie. No i co, dziękuję wam za oglądanie. Dajcie, co wy sądzicie w ogóle o Tiandim i no, żegnam się, trzymajcie się do następnego i pa pa.